Witam Państwa. Tym razem nagrywam bez wizji. Jest inaczej, bo czas nagli, a przygotowanie takiego filmu bez wizji jest szybsze i łatwiejsze niż z wizją. W Stanach dzieją się dziwne rzeczy i niebezpieczne rzeczy dla całego świata. Jest wojna informacyjna i prawie wojna siłami zbro- zbrojnymi. Nikt nic nie wie. Prawdopodobnie sami uczestnicy tych wydarzeń też nad nimi nie do końca panują. No cóż, autodestrukcja systemu. Chaos jest coraz większy, więc czas na nas. Z tego chaosu teraz należałoby zacząć tworzyć przyszłość, bo przyszłość tworzy się z chaosu najskuteczniej. Za wcześnie jeszcze na konkretne ruchy w materii, bo jeszcze stare struktury istnieją i póki co względnie dobrze się mają, ale na tworzenie archetypów, czyli wzorców tego, co chcemy, jest czas najwyższy. Przypomnę, że rzeczywistość materialna powstaje z matryc przestrzeni, które są na wyższych poziomach niż materia, z której jesteśmy zrobieni. Ta materia jest czymś w rodzaju wyświetlonego obrazu na ekranie, na przykład na ekranie komputera. Mechanizm powstawania obrazu jest w programach komputera. My teraz yy, ponoś, powinniśmy zacząć wprowadzać programy do tego komputera naszej rzeczywistości. Programy, które teraz nami rządzą, są już przez nas niechciane. Wobec tego programujmy rzeczywistość od nowa. Nowy porządek powstaje z chaosu. Nie dopuśćmy do tego, ażeby ten nowy porządek ten, o, był taki, o którym słyszymy od dawna. Porządek wprowadzony przez satanistyczne siły, które dążą do likwidacji prawdziwego człowieka i zastąpienia go biorobotem. Dążą do sprowadzenia świadomości ludzkiej do najniższego poziomu. To im się i tak nie uda, bo nadrzędny program przestrzeni na to nie pozwoli. Ale dzięki temu to, co mamy zamiar zrobić, ma dużą szansę powodzenia, wręcz pewność powodzenia. Pytanie może w takim razie, po co mamy robić, jeżeli przestrzeń sama to załatwi. No ale nie do końca. Mamy to robić po to, ażeby wpłynąć na sposób dziania się, bo taką możliwość mamy. Jest wiele ścieżek prowadzących do tego samego celu, a od nas zależy wybór tej ścieżki. Zapewne wolelibyśmy przepłynąć tę wartką rzekę tych procesów w wygodnym statku, niż płynąc wpław, topiąc się po drodze.
Zaproponuję Państwu kolejny proces działania na przestrzeń. Tym razem proponuję, ażeby wszyscy chętni spotkali się w przestrzeni o jednej porze. Zróbmy duży impuls. To działa szybciej i mocniej niż wiele mniejszych. Można naturalnie robić oprócz tego nowego też ten poprzedni proces, tylko prosiłabym, aby nie przesadzać z ilością tych działań. Niekoniecznie dobrze jest według hasła im więcej, tym lepiej. Skuteczniej jest raz, a dobrze. Proszę nie doprowadzać do zmęczenia, bo zbytnie zmęczenie jest nawet niebezpieczne w takim działaniu. Więc kiedy poczujecie się zmęczeni, znużeni i nie będziecie mogli wygenerować siebie odczucia tego, o które chodzi, to znak, że macie dość. Proszę zrobić wtedy przerwę. Zasady przeprowadzania tego są takie same jak tego poprzedniego procesu. Kto teraz chce dołączyć, to proszę zapoznać się z filmem pod tytułem Pomóżmy Trumpowi. Tam są dodatkowe wyjaśnienia. Ten nowy proces jest bardziej ogólny. Jego celem jest wspieranie globalnej przestrzeni i zawiera uniwersalne treści. Zawiera również programowanie przestrzeni tak, aby wpłynąć na ludzi stamtąd, z tych wyższych poziomów. Deep State ma do dyspozycji wszystkie techniczne możliwości programowania i używa ich bez skrupułów i ograniczeń. My zastosujmy programowanie alternatywne i przeciwstawne z wyższych poziomów. To jest bardziej moralne i legalne. Mamy do tego prawo, a wręcz obowiązek to robić. Zróbmy więc to. Proponuję spotkać się w przestrzeni, synchronizując się na tym samym symbolu, co poprzednio. Spotkajmy się wszyscy razem o dwudziestej czasu środkowoeuropejskiego, czyli tego, który mamy w Polsce. Powtarzajmy to co drugi dzień od dzisiaj począwszy. Sam proces będzie podany w oddzielnym filmie. Tak będzie wygodniej dla Państwa. Jest pod tym samym tytułem, tylko jako część druga. Przed wspólnym procesem proszę się z nim zapoznać i zastanowić, czy się zgadzasz z treściami tam, tam zawartymi. No i jeszcze takie zastrzeżenie, że tam jest rozluźnienie takie dosyć szybkie. Jeśli potrzebujesz dłuższego rozluźnienia niż to tam podane przeze mnie, to zrób je przed wspólnym procesem. No i jeszcze raz przypominam, że proces jest w oddzielnym filmie pod tytułem Programujmy przestrzeń, część druga.